Neviim Acharonim, Ostatni Prorocy, Ieszaiahu. Księga Izajasza, rozdział 6, 1. Roku śmierci króla Uzyi ujrzałem Pana, zasiadającego na tronie wysokim i wyniosłym, a kraje kobierca jego napełniały świątynię. 2. Serafini stali wysoko nad nim, o sześciu skrzydłach każdy. Dwoma zasłaniał oblicze swoje, dwoma zasłaniał nogi swoje, a dwoma się unosił. 3. I odzywał się jeden do drugiego i wołał: Święty, święty, święty Jahwe zastępów, pełną wsza ziemia chwały Jego. 4. I zatrząsły się posady podwojów na głos wołających, a gmach napełnił się dymem. 5. I rzekłem: biada mi, bom zginął, bom człowiek nieczystych ust i śród narodu nieczystych ust przebywam, bo króla Jahwe zastępów uwidziały oczy moje. 6. Ale nadleciał do mnie jeden z serafinów, a w ręku jego zarzewie. Kleszczami wziął je z ołtarza. 7. I dotknął ust moich i rzekł: Otóż dotyka to ust twoich, a znikła wina twoja, a grzech twój będzie odpuszczony. 8. Wtedy usłyszałem głos Pana mówiącego: Kogóż mam posłać i któż nam pójdzie? I rzekłem: Oto jestem, poślij mnie. 9. A na to rzekł: Pójdziesz i powiesz narodowi temu: słyszeć słyszycie, ale nie chcecie rozumieć. Patrzyć patrzycie, ale nie chcecie poznawać. 10. Znieczul serce narodu tego, a uszy jego obciąż, a oczy jego odwróć, aby nie widział oczyma swemi i uszyma nie słyszał i sercem nie zrozumiał, a nie nawrócił się, by był uzdrowion.
11. I rzekłem: dopókiż, Panie? I rzekł: dopóki nie opustoszeją miasta dla braku mieszkańców, a domy dla braku ludzi, a ziemia spustoszeje jako step. 12. A wydali Jahwe człowieka, a wielką będzie opustoszałość pośród ziemi. 13. A jeżeli jeszcze zostanie w niej część dziesiąta, ta również zniszczona będzie. Ale jak sosna lub dąb, u których po zrzuceniu liści pień zostaje, tak i za gajem świętym pozostanie pień jej.